Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jest mi bardzo miło, jeśli się tutaj znajdujecie. Idąc za ciosem, przychodzę do Was tak jak tydzień wcześniej z tematyką szkolną, z tematyką matur, można powiedzieć. Właśnie w poprzednim filmiku wspomniałam Wam o tym, że chciałabym nagrać taki materiał odnośnie tego, jak wyglądają przygotowania do matury w moim przypadku. W przypadku osoby, która była na edukacji domowej, która pisała tą maturę będąc w szkole w chmurze. Jeśli nie wiecie, na czym polega szkoła w chmurze, to też opowiadałam właśnie o tym na moim kanale, więc odsyłam Was do tego materiału, ale pokrótce, no jest to szkoła, która polega na edukacji domowej. Nie jest to nauczanie domowe, ja nie miałam lekcji z nauczycielami, sama wszystko przerabiałam, dostałam materiały, musiałam zdać egzaminy z danych przedmiotów i pisałam maturę tak jak wszyscy inni, ale po prostu robiłam to na swoich zasadach i skupiałam się na takich przedmiotach, które najwięcej mi dawały, które najbardziej przydadzą mi się później, w późniejszym życiu. O, w ten sposób. <laughs> Więc dzisiaj przychodzę do Was z tematem tego, jak wyglądają moje przygotowania będąc w szkole w chmurze. Wiem, że teraz zbliża się taki okres, w którym piszecie właśnie próbne matury, próbne egzaminy ósmoklasisty, więc niech to będzie dla Was znak, żeby wziąć się do roboty. Im prędzej zaczniecie to przerabiać, tym lepiej. I może dzięki temu filmikowi dowiecie się o jakichś ciekawych sposobach na bardziej efektywną naukę i może Was czymś zainspiruje. Także jeśli jesteście tego ciekawi, no to nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Jak wygląda matura w szkole w chmurze? Zaczniemy sobie od tego punktu, bo tak jak powiedziałam, musiałam napisać maturę tak jak każdy inny uczeń. Pisałam ją w tym roku. Standardowo polski, angielski, matematyka i rozszerzenia polski, angielski oraz matury ustne. Matury w szkole w chmurze odbywają się w Warszawie na stadionie Legii. Przynajmniej w moim przypadku tak było, ale myślę, że w przyszłym roku też tak będzie. Tak samo jest tam w przypadku egzaminu ósmoklasisty. A matury ustne odbywały się w takim biurowcu w Warszawie, więc po prostu wszystko w Warszawie, ale wiem, że te matury odbywały się jeszcze chyba w Poznaniu. Miały też być w Katowicach, ale ostatecznie zostały one przeniesione do Warszawy, więc musiałam tam dojeżdżać do tej Warszawy, bo z początku miałam pisać ją w Katowicach, bo ja akurat jestem ze Śląska, więc tam było mi zdecydowanie bliżej niż do tej Warszawy. Także w tym roku naprawdę dużo, dużo czasu spędziłam w Warszawie, bo te terminy nie zawsze się ze sobą jakoś super pokrywały. Praktycznie cały maj byłam w Warszawie, ale bardzo dobrze wspominam ten czas. Ogólnie ja dobrze wspominam moje matury, bo ja akurat miałam do tego luźne podejście i myślę, że to przyda się każdemu maturzyście, żeby tak nie nakładać na siebie właśnie takiej bezpotrzebnej presji. Wiem, że to łatwo powiedzieć, ale naprawdę jest łatwiej przebrnąć przez ten czas bez jakiegoś większego nakładania na siebie nie wiadomo jakich zobowiązań, tak? Także lokalizacja pisania tej matury to Warszawa i jak ona wygląda? Wygląda tak samo, tak jak w normalnej szkole. Mamy ten sam czas, te same arkusze, wszystko wygląda tak samo. Różni się to jedynie tym, że na sali, właściwie nie na sali, bo pisaliśmy to w takich ogromnych namiotach. Pamiętam, że do jednego namiotu, bo było ich tam kilka, wchodziło Kilkaset osób, więc wyobraźcie sobie, ile tam musiało być właśnie egzaminatorów, osób pilnujących to wszystko i poznałam wtedy naprawdę dużo ciekawych osób. A matury ustne wspominam też bardzo fajnie, były bardzo fajne panie egzaminatorki. Ja też bardzo lubię mówić, lubię tak jakby przemawiać, można powiedzieć. Lubię właśnie taki sposób przedstawiania swojej wiedzy, że tak powiem, dlatego ja z przyjemnością szłam na te matury ustne. Dużo osób, którym to powiedziałam, którym to mówiłam i tak dalej, były zdziwione, że ja miałam takie podejście do tego, ale naprawdę mi się to podobało. Dobrze wspominam ten czas. Moje sposoby na efektywną naukę. O tym też już nagrałam kiedyś filmik na ten kanał, więc wstawię Wam po prostu w opisie linki do tych filmików i bardzo serdecznie Was zapraszam. Także teraz w skróconej wersji chciałabym Wam przedstawić takie moje must have, jeśli chodzi o efektywną, systematyczną naukę. Takie moje porady. Metoda Pomodoro. Myślę, że już mogliście słyszeć o tej metodzie, może nawet sami już ją praktykowaliście. Polega ona na tym, że przez 25 minut uczymy się w takim ciągłym skupieniu i po tych 25 minutach mamy 5 minut przerwy. I pamiętajcie, żeby te przerwy nie wyglądały w taki sposób, że wy sięgacie po telefon, sięgacie po TikToka i później macie w głowie: dobra, w sumie jeszcze chwila, jeszcze 3 TikToki i dobra, lecę dalej. Nie, bo to Was rozproszy i wyjdziecie z tego stanu skupienia, że tak powiem. Po prostu już nie wrócicie do tego, co było wcześniej przez tych 25 minutach, bo dostaniecie jakieś powiadomienie, ktoś do Was coś napisze, zobaczycie coś i ta głowa już nie będzie pracowała tak jak wcześniej. Po tych 5 minutach wracamy do kolejnych 25 minut nauki w tym skupieniu i później powtarzamy to cyklicznie. 5 minut przerwy, znowu 25 minut nauki. Na początku nie narzucajcie na siebie za dużej presji, zobaczcie, jak ten system Wam odpowiada i po prostu spróbujcie sobie zrobić taką jedną serię lub dwie i z czasem dodawajcie więcej. To też oczywiście zależy od tego, ile chcecie nauczyć się danego dnia. Pamiętajcie, żeby to jakoś mądrze rozplanować. Dlatego nauka blokami to będzie idealny sposób. Chodzi mi tutaj o to, że na przykład nie robicie czegoś takiego, że danego dnia uczycie się tylko matematyki i tylko na tym się fokusujecie, tylko na przykład robicie taką jedną serię nauki z polskiego, jedną serię nauki z angielskiego, jedną serię nauki z matematyki. Bo gdy danego dnia będziecie skupiać się tylko na jednym przedmiocie, no to tak jakby przebodźcujecie ten temat. Będziecie mieli takie wrażenie, że jest tego tak dużo i lepiej sobie to rozdzielić, bo będzie to taka świeżość dla waszego mózgu, że przerabiacie inne tematy, a nie ciągle, ciągle, ciągle to samo. Najtrudniejsze tematy na początek. Jak zaczniecie od tych najgorszych tematów, od tych najgorszych przedmiotów, już nawet nie tylko pod względem matury, tylko ogólnie nauki, do jakichś sprawdzianów, kartkówek, czy to tak egzaminów, tak jak było w moim przypadku, jeśli chodzi o szkołę w chmurze. O tych egzaminach też właśnie zaraz Wam opowiem pokrótce, jak to wygląda. Czyli zaczynacie od najcięższego lub jakiegoś najdłuższego zadania, które wiecie, że najmniej Wam się chce robić, które wiecie, że najdłużej Wam zajmie, bo gdy już je wykonacie, będzie po prostu z górki i to też będzie dla Waszego mózgu taki bodziec, że Dobra, to najgorsze z tyłu, teraz już będzie tylko lepiej. Jeśli chodzi o wasze otoczenie, o wasze miejsce do nauki, czysta przestrzeń. Czysta przestrzeń, czysta głowa. Ja się kieruję takim podejściem. Gdy macie takie czyste, przyjemne otoczenie do tej nauki, też o wiele lepiej to wszystko wchodzi. I to, co powtarzałam i tu, i w poprzednich filmikach na temat nauki, im prędzej zaczniecie, tym lepiej. Jeśli będziecie odwlekać naukę, jej nie będzie ubywać, jej będzie przybywać niestety. No to po prostu jeszcze bardziej się do tego zniechęcicie i będziecie robić wszystko w biegu, będziecie ciągle mieli z tyłu głowy, że coś wam zostało, a im prędzej zaczniecie, tym mądrzej to rozłożycie i prędzej skończycie to wszystko, co chcecie zrobić. Możecie sobie ustalić taki system, że za każde zrobione zadanie czeka was jakaś nagroda, czy to w postaci na przykład, nie wiem, zobaczenia jakiegoś filmu, który dawno chcieliście zobaczyć, wyjścia gdzieś, tak żeby wynagrodzić sobie ten czas tej nauki. Od czego zaczęłam moją naukę do matury? Przede wszystkim zaczęłam od zdania wszystkich egzaminów. Miałam do zdania egzaminy pisemne i egzaminy ustne. Tak samo jak w każdym roku w szkole w chmurze trzeba zdać każdy przedmiot właśnie, te dwa egzaminy. No w klasie maturalnej jest już o wiele mniej, bo wtedy właśnie zostaje polski, matematyka, angielski, dodatkowy język, ewentualnie religia i historia. Chyba niczego nie pominęłam. No i oczywiście przedmioty rozszerzone. No ale nakreślając co nieco, te egzaminy wyglądają w taki sposób, że pisemny trwa godzinę, są tam pojęcia z materiałów, które dostajecie do przerobienia, a ustne wygląda tak, że trwa 15 minut, łączycie się z egzaminatorem, on zadaje Wam 2 lub 3 pytania, już teraz właśnie nie pamiętam, o ile nic się nie zmieniło, no bo ja w tej szkole byłam rok temu, a wiem, że zaszło tam właśnie trochę zmian. Jeśli jest tutaj ktoś, kto aktualnie jest w szkole w chmurze, to może się z tym podzielić w komentarzu, bo sama jestem ciekawa i może akurat ktoś będzie chciał dowiedzieć się czegoś więcej. No ale na egzaminie ustnym po prostu łączycie się z egzaminatorem, on zadaje Wam te pytania, Wy odpowiadacie w jak najbardziej ciekawy sposób, żeby po prostu dostać jak najlepszą ocenę i później są podliczane procenty z tego egzaminu pisemnego, egzaminu ustnego i dostajecie z tego ocenę, która jest liczona już na cały rok. Nie na semestr, tylko ogólnie na rok i macie ją później na świadectwie. Więc właśnie od tego zaczęłam moje przygotowania do matury. Chciałam to zdać jak najszybciej i pamiętam, że możliwość egzaminów, zdawania ich była od października, więc wtedy od razu zaczęłam i skończyłam w listopadzie. Zdałam to wszystko w miesiąc. Później już miałam z głowy jakby oceny na koniec roku, rok miałam skończony i została mi tylko nauka do matur. A teraz przejdziemy sobie właśnie do tego, co robiłam stricte pod względem nauki do tych matur. W poprzednim filmiku właśnie opowiadałam o lekturach, jak dobrze je opracować, więc tutaj też pokrótce o tym opowiem. Opracowanie lektur. Opracowałam wszystkie lektury obowiązkowe oraz jeszcze takie z rozszerzenia, bo tak jak wspominałam, pisałam rozszerzenie z polskiego i z angielskiego. Każdą lekturę rozłożyłam na czynniki pierwsze, jeśli można to powiedzieć. Opisałam najważniejszych bohaterów, problematykę, motywy, szukałam powiązań między tymi lekturami, sporządzałam notatki w taki sposób, żeby jak najciekawiej opowiedzieć tą lekturę, bo ja nie czytałam lektur. Ja po prostu bazowałam na streszczeniach, na opracowaniach, na jakichś filmikach, w których ktoś tłumaczył problematykę tych lektur. No i sporządziłam te notatki w taki sposób, jak chciałabym to najciekawiej opowiedzieć, najciekawiej przedstawić. Więc gdy ja je po prostu pisałam, to miałam takie, ej dobra, to jest nawet ciekawy wątek. No i oczywiście Sporządzanie ich w estetyczny, miły dla oka sposób. Ja jestem wzrokowcem, więc później pamiętam, gdy coś zaznaczę na przykład na dany kolor zakreślaczem, ja pamiętam, gdzie to było zaznaczone, na jakiej stronie, w sensie po której stronie w zeszycie. Spoko też sprawdzi się słuchanie audiobooków, na przykład podczas spacerów, podczas jedzenia, podczas sprzątania, cokolwiek. W momencie, gdy możecie ubrać słuchawki i robicie daną rzecz, no i słuchacie tego, więc chcąc nie chcąc coś wejdzie Wam do głowy, jakieś informacje, tak? Pamiętajcie, żeby skupić się na motywie miłości, cierpienia i podróży, bo to jest najczęściej pojawiający się motyw właśnie, czy to na maturze, czy to na egzaminie ósmoklasisty. W pytaniach ustnych również można się w fajny sposób odwoływać do tych motywów i skupcie się na takich lekturach jak Lalka, Potop, Zbrodnia i Kara, Wesele, Kordian. To są takie lektury, które ze względu na ich wielowątkowość naprawdę przydadzą się do każdej pracy pisemnej i właśnie w tych lekturach, które Wam wymieniłam, znajdziecie przynajmniej jeden motyw z tych wszystkich, z tych najważniejszych, czyli miłość, cierpienie, podróż. Na przykład w Lalce są wszystkie te motywy, więc to jest must have. Opracowanie pytań ustnych. W moim przypadku było ich 110 do opracowania. Wiem, że w tym roku uszczuplili pulę tych pytań, więc dobrze dla Was, dobrze dla tegorocznych maturzystów, ale tak samo założyłam zeszyt, bo to właśnie i te lektury, i pytania ustne miałam do tego osobne, takie duże zeszyty założone. No i tam sobie pisałam też najważniejsze właśnie informacje co do tych pytań. One są zawsze stricte związane z lekturami, więc wtedy też powtarzacie znajomość, wiedzę tych lektur i pokrótce pisałam parę zdań na ten temat, bo to też nie chodzi o to, żeby streszczać tą lekturę w tych opracowaniach tych pytań, tylko żeby przedstawić to jak najlepiej z Waszej strony, żeby egzaminator widział, że Wy znacie tą lekturę, ale że potraficie dodać coś od siebie. A jeśli chodzi o moją radę na te pytania ustne, na tą maturę ustną, to naprawdę nie stresujcie się, bo tam są ludzie, którzy Was nie znają i każdy z nas musiał to kiedyś przeżyć, każdy z nas będzie musiał to przeżyć. Idziecie tam, mówicie swoje, wchodzicie tam z pewnością siebie i po prostu robicie swoją robotę. I jeśli macie jakąkolwiek wiedzę o lekturach, to naprawdę ciężko będzie tego nie zdać. Przerabianie matur z zeszłych lat. Myślę, że większość osób przerabia arkusze z dawnych lat. Ja najwięcej przerobiłam ich z matematyki, bo do polskiego miałam luźne podejście, po prostu przerobiłam sobie te pytania ustne i lektury. Z angielskiego nic się w sumie nie uczyłam, bo angielski przychodzi mi z dużą łatwością, więc nie czułam potrzeby nauki na angielski, ja tam poszłam po swoje. Wiem, że są osoby, które mają problem z językami obcymi, więc tutaj też sprawdzi się właśnie wykonywanie tych arkuszy, pisanie sobie tych prac pisemnych, czyli tych maili, ćwiczenia tego, powtórka jakichś takich podstawowych słówek, podstawowych zwrotów. Ale wracając do tematu tych matur z zeszłych lat, to ja najbardziej skupiłam się na matematyce, bo jestem humanistą, więc musiałam przerabiać tą matematykę. Będąc w szkole w chmurze nie korzystałam z żadnych korepetycji, ani z żadnych jakichś takich zajęć, które sugerowała mi platforma, w sensie sugerowała. Były tam dostępne zajęcia, na które można było po prostu dołączyć przez Zooma. To wszystko było darmowe oczywiście. Były też konsultacje z nauczycielami. Tak jak mówię, ja tego nie potrzebowałam, ale szkoła w chmurze, platforma Wam to wszystko ułatwi i wszystko Wam zagwarantuje, także o to się nie martwcie. Uczyłam się do matematyki razem z moją mamą, którą z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, bo miała do mnie ogromną cierpliwość, bo ja totalnie nie jestem matematyczną osobą i mi trzeba bardzo dużo razy wytłumaczyć, żebym coś zapamiętała.
Ale nauczyłam się tych pewniaków maturalnych z matematyki i jakoś to poszło, zdałam wszystko, także <laughs> okej. Ogólnie w tym roku te matury według mnie były dosyć proste, szczególnie polski i ogólnie tematy rozprawek w tym roku na polskim to był banał. No dobra, mi też jest łatwo powiedzieć, bo ja lubię pisać rozprawki, lubię prace pisemne, więc mam też inne podejście, bo wiem, że są różni ludzie. Są ścisłowcy, którzy powiedzą, że jak ja mogę mówić, że matematyki nie ogarniam, a są humaniści, którzy zgodzą się ze mną, tak? Systematyczność. O tym już trochę wspomniałam Wam w tych efektywnych sposobach nauki, ale naprawdę systematyczność i dobre rozplanowanie sobie tych bloków, jeśli chodzi o naukę, to naprawdę dużo Wam zmieni i poprawi Waszą sytuację przede wszystkim, bo jeśli zostawicie sobie wszystko na ostatni moment, no to będziecie się stresować, a tego stresu chcemy po prostu uniknąć, tak? Nie narzucaj na siebie zbyt dużej presji. Uspokójcie się, zdacie to wszystko, później będziecie się śmiać, że mogliście zrobić tyle fajnych rzeczy, a siedzieliście od rana do wieczora przed książkami. Nie tylko tym człowiek żyje, matura jest ważna, nauka jest ważna i rozwój pod względem nauki, pod względem później studiów, jakiejś fajnej pracy lub czegokolwiek, co tam na siebie zamarzycie. To jest ważne, ale nie możecie zatracić też swojego życia, takiego prywatnego, życia towarzyskiego, jakiejś takiej swobody w waszym życiu. Siedzenie po nocach przy książkach nic wam nie da, a jeszcze bardziej was sfrustruje. Będziecie niewyspani, będziecie zestresowani i później jeszcze będziecie bardziej nakręcać się na to, że ta matura jest okropna. Tak jak mówię, matury są mega demonizowane, a to naprawdę nic strasznego i każdy z Was to zda. Ja, będąc w szkole w chmurze, miałam też zdecydowanie więcej czasu, jeśli chodzi o tą naukę. Nie musiałam chodzić do szkoły, nie musiałam zaliczać jakichś kartkówek, sprawdzianów, więc rozumiem, jeśli jesteście w szkole i naprawdę goni Was ten czas, ale po prostu ustalcie sobie priorytety, czyli najważniejsze tematy, które chcecie przerobić i nie zatruwajcie swojej głowy jakimiś niepotrzebnymi myślami, tylko skupcie się na tych pewniakach, rozwiązujcie te matury i wszystko powinno być dobrze. Znajdźcie czas wolny, znajdźcie czas na znajomych, znajdźcie czas na jakieś wyjścia, na wasze pasje, na wasze hobby, na rzeczy, które po prostu lubicie robić. Musicie zachować balans między tym wszystkim. To będzie na tyle z tego, co chciałam Wam przekazać. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Może chcecie jeszcze jakąś jedną część na temat tych matur, może chcecie więcej dowiedzieć się o szkole w chmurze. Ja z chęcią mogę ponagrywać Wam filmiki na ten temat. Lubię tak właśnie do Was też pogadać, co mogliście zauważyć, bo często taki format przejawia się u mnie na kanale. Więc jeśli ciekawi Was więcej takich moich pogadankowych tematów, czy vlogi, czy ogólnie moje życie, to zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania tego kanału i do tego, aby pomóc mi w rozwoju tego kanału. Będzie mi bardzo miło. Możecie też oczywiście zajrzeć na moje inne social media, czyli na TikToka i na Instagrama, gdzie codziennie jestem aktywna, codziennie wlatuje tam jakiś content. Na pewno nie skończy się również na tym filmiku i będę chciała Wam więcej tego przekazać. A na ten moment dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się za tydzień w czwartek. Mam nadzieję, że komuś pomogłam, komuś rozjaśniłam jakąś sytuację związaną z maturą, szkołą w chmurze. No i już z tego miejsca życzę Wam owocnej nauki. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie.